Ty, a można na YouTubie można alkohol pić na wizji?
Można.
To dobrze. Siemanko, skąd dzwonisz?
Z Nysy.
Z Białegostoku.
Z Zawiercia.
Z Podkarpacia, Łańcut.
Dzwonię z takiej małej wsi Toczyska koło Stoczka Łukowskiego, to jest województwo lubelskie.
Ja dzwonię z Gdańska.
Z Gdyni.
Z Łodzi.
Z Krakowa.
Kurde, do Krakowa tyle się wybieram lat już.
No, a ja na Wawelu pracuję, więc jak kiedyś będziesz potrzebował, to...
Wejściówkę na Wawel? Dobra, to się zgłoszę.
Okolice Malborka.
Ładne miasto podobno, nie byłem nigdy.
Ładne, ładne, co tam zamek mamy, a tak to chujnia.
Mam pytanie odnośnie Łony, jako że jestem fanem takiego arcyinteligentnego rapu, to czy nie uważasz, że na naszej scenie wśród newschoolowej papki nie brakuje właśnie takiego rodzaju muzyki, związanego z groteską i tak dalej?
Wiesz co, może to i dobrze, bo wtedy Łona jest naprawdę na piedestale i jest najbardziej, wiesz, wyjątkowym graczem.
No możliwe, ale no to smutne, że wśród tylu młodych MC prawie nikt nie idzie w tą stronę.
Bo ona chyba nie jest najłatwiejsza, nie? Łatwiej jest nawinąć o tym, że się bawię, piję i mam na wszystko wyjebane, bo mam 20 lat, wiesz.
Najgorsza płyta hip-hopowa ostatnich lat. Polska.
Wiesz co, że nie słucham gówna po prostu? Nie słucham gówna, szkoda mi czasu na to. Kiedyś miałem na to czas i siedziałem na hip, jak była jeszcze hip-hop.pl, jak jeszcze był tylko, to siedzieliśmy z ziomeczkiem i przypalaliśmy każde gówno, jakie wychodzi. I wtedy mógłbym się wypowiedzieć, a teraz mam mało czasu i naprawdę jak coś mi się nie podoba, to po dwóch numerach już to wyłączam i nie wracam do tego, także ciężko mi powiedzieć. Wiesz, mógłbym tutaj strzelić, nie wiem, Hadą, KN-em czy kogoś, kimś, ale ja ich nie słuchałem, nie? To by było głupio, jakbym, wiesz, się wypowiadał.
Mhm.
Teraz mam do ciebie pytanie tak a propos Dioksa. Kasztan czy jednak dobry raper? Według ciebie?
Na pewno nie kasztan. Na pewno nie kasztan, ale swoje chwile chwały jakby miał za czasów płyt Hi-Fi Bandy czy gościnek u Eldo.
Jakbyś miał wybrać Solar, Tomb, Białas, który najlepszy?
Kurde, Tomb chyba. Chyba Tomb, no. Tomb jest najciekawszy, w sensie... Jaram się Tombem ogólnie, jaram się jego numerami.
Skille ma niezłe, ale
Skille ma niezłe, nie znam go jako człowieka, różne opinie słyszałem, ale tak to najbardziej Tomb, jeśli mam wybrać.
Słuchałeś na pewno Ludzie Sztosy Dwóch Sławów, tak?
Tak.
No wiadomo, mistrzowskie hasztagi, ale czy nie uważasz, że ich troszeczkę jest za dużo?
Wiesz, jak to jest? Zastanawiałem się nad tym ostatnio i to jest tak, jak się skupisz na tym, nie wiem, czy masz coś takiego, jak, nie wiem, rozmawiasz z kimś i ktoś co zdanie wrzuca na końcu zdania nie, nie, nie.
No tak.
Jak się na tym skupisz, to po 2 minutach cię to strasznie zaczyna wkurwiać. A ogólnie przez powiedzmy 3 godziny, jakbyś na to nie zwrócił uwagi, To nie zauważasz tego. I tutaj mi się wydaje, że to jest podobnie.
Tak, tak.
Jak się skupisz na tych hashtagach, że Jezus Maria, za chwilę będzie hashtag, to może cię to wkurwiać, bo ich jest naprawdę mnóstwo. Ale oni są chyba jedynymi raperami, gdzie te hasztagi nie rażą, mimo takiej ilości, nie?
Tak.
Jak skomentujesz kawałek Hadziora, szukajcie aż znajdziecie w tam świetle <laughs> ostatnich wydarzeń, nie?
Śmiałem się! Śmiałem się. Dobre to było.
To jest...
Aha, bo czekaj, cicho, to faktycznie, bo go złapali, bo go zamknęli teraz.
Jego zamknęli, tak.
No to jest, to jakby co, szukajcie, a znajdziecie. No szukali, znaleźli, nie?
Zeus nie żyje, czy Zeus jak mogłeś? Który lepszy według ciebie album?
Nie żyje.
Co myślisz o fitach Zeusa? Też robi ich tyle.
No to jest już druga strona medalu, nie, Zeusa? Nie jaram się to jakby tą strategią. Wolę strategię małpy zdecydowanie, który pojawia się na 4 płytach w roku i na 4 klasykach jakby.
No, bo Zeus zaczyna się powtarzać w tych fitach.
I za często, co za dużo to i świnia nie zeżre, nie?
No.
Aczkolwiek i tak to jest poziom, bo te zwrotki rzuca kozackie, ale za dużo ich było.
Raczej chciałem podpytać, co robisz jeszcze na co dzień, nie?
Nie, tak, w sumie pracuję i się opiekuję synkiem małym, nie? Także tyle w sumie. Pół na pół, 50% pracuję, 50% jestem opiekunką do dziecka.
No raczej.
I gdzieś tam z 2% na YouTubie, nie?
Szlachetnie.
Znaczy jak szlachetnie, sama przyjemność, wiesz, ze swoim dzieckiem latać, nie?
Halo, witam.
Siema.
O kurczę, taki zaszczyt. <laughs>
Jaki zaszczyt, normalnie, siema.
No nie wiem.
Co tam?
Kurczę, nie mam za bardzo pytań przygotowanych.
Aha, tak chciałeś zadzwonić po prostu, pogadać? O, fenomen, świetna rzecz.
Fenomen, wiesz, i jarałem się straszliwie.
O, do fenomenu też muszę wrócić gdzieś.
A kasetę Fisza, to jeszcze muszę ci powiedzieć.
No, czerwona sukienka jeszcze, bo pięknie.
Dostałem kasetę Fisza i chowałem ją przez dwa słowa, które tam, bo tam mało, wiesz, przekleństw, ale chowałem, chowałem.
Ja molestę też musiałem wyciszać, jak rodzice wchodzili do pokoju.
No to rozumiemy się, kurde.
Jasne, że tak, jasne, że tak.
O co chodzi?
Proste.
Fajne rzeczy, te początki mojego rapu i twojego też pewnie, no, z uśmiechem.
Stary, każde początki są dobre. Każde początki się dobrze wspomina, nie?
Z uśmiechem, fest.
Jaha, że tak.
Te spotkanie, co mieliście ostatnio, tam Kuba Stemplowski też rzucał i w ogóle ten.
No to spotkanie mieliśmy tam na początku stycznia.
To tak trochę beka mi się wydaje. No właśnie, właśnie.
Że co?
To tak trochę bekowo wyglądało według mnie.
Wyszło średnio. Jako samo spotkanie, gdzie się zobaczyliśmy, popiliśmy wódeczkę, to było zajebiste, ale to było, wiesz, pierwszy raz, nie?
Aha, no to może tak.
Następne, następne, następne wyjdą lepiej, wyciągnięte zostaną wnioski.
No, no wiadomo, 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 wiadomo.
Zrobiliśmy to mega spontanicznie i wyszło jak wyszło.
Mhm.
Też jakby widzę, wiem, że to dla widza jakby jest mało atrakcyjne, żeby tam patrzeć na 9 typa, co gada i tam w ogóle, wiesz.
No takie, no, no właśnie to było takie coś, co tam właśnie gadałem, trzy osoby może, tam reszta tak siedziała, tak.
Za dużo, za dużo, za dużo osób, aczkolwiek jakby było mniej, to bym ich wszystkich nie poznał, także ja się cieszę, że tyle osób było, bo miałem okazję ich wszystkich poznać, ale fakt, że dla widza to nie jest atrakcyjna rzecz, gdzie jest, wiesz, dziewięciu typa i rozmawiamy o rapie. Na pewno trzeba to zrobić lepiej, ale sama inicjatywa w ogóle, wiesz, Kuby Stemplowskiego jest zajebista, bo wszyscy się poznaliśmy, a znaliśmy się gdzieś tam tylko przez internet, nie?
No, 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 no.
A tutaj, wiesz, wódeczka została wypita, znajomości jakby zacieśnione, także na przyszłość to na pewno będzie procentować.
A co powiesz o Kstyku w ogóle?
A nie wiem, nie znam gościa. Pisze komentarze gdzieś tam jakichś podziemnych ludzi, gdzieś tam ten, wiesz, siedzi na necie, sprawdza. Niech robi, ty. Nie mam nic przeciwko, co tam.
Dobra, jestem, mordo.
<laughs> Siema, mordo.
Siemano, jak tam wieczór?
Przyjemnie zlatuję, rozmawiam sobie z ludźmi, piję sobie drineczkę SG.
Oglądam te wszystkie szybkie strzały, szybkie piątki i w ogóle rzecz polega na tym, nie? Powiedz mi, jak ty wyszukujesz to wszystko?
Dajesz? Ja niczego nie wyszukuję, stary, ja to znam.
Jeszcze chciałem spytać się o Donatana, bo wielu osób go hejtuje za równy nos, za tą akcję z Urban Records, CPO i tak dalej.
A w ogóle w życiu.
A ty co uważasz o nim?
Zajebiście, niech robi hajsy. Robił zajebiste bity, jak robił zajebiste bity i nie był sprzedajną kurwą z TVN-u, że tak powiem, to wszyscy go propsowali, wszyscy chcieli jego bity.
<laughs> Tak.
A teraz poszedł w mainstream totalny, wiesz, Eurowizja, te sprawy, zajebiście, niech trzepie hajs, a i tak jeszcze za 2-3 lata wróci z takim hip-hopowym brzmieniem prawdopodobnie, że wszyscy, którzy coś tam gadali, będą się prosili, żeby dał im bity jakieś, nie? To jest to, wiesz, talenciak mega, niech hajs robi, nie mam żadnego problemu z tym.
Miałeś swoje studio i tam też coś tam mówiłeś, że nagrywałeś swoje.
No, nagrywałem, tak, dużo rzeczy.
Chodzi mi o wokale, stricte nagrywanie, wiesz, rejestrowanie.
Tak, no.
Czy nagrywałeś jeden wokal, wiesz, tak na centrum, czy dawałeś na przykład szeroko lewo, prawo, czy może nawet na trzy, czy ty widzisz coś złego?
Nie,
Widzisz coś złego w ogóle w nagrywaniu tam, wiesz, dwóch te wokali na tam...
nie widzę, wiesz, jeżeli jest, kurde, wszystko zależy od numeru, od barwy wokalu, wiesz, rapera i w ogóle, bo jakby uczyłem się tego wszystkiego u miksera w Poznaniu. Nie ma, wiesz, jednoznacznej odpowiedzi. Jak nagrywałem, w większości przeważnie jest, wiesz, jeden główny wokal i podbicia, jedną trochę bardziej na lewo, trochę bardziej na prawo. Są różne szkoły, Boże, totalnie. Dostawaliśmy wokale, nie wiem, Ramona u mnie nagrywał, kojarzysz z Poznania Ramonę?
No jasne, wiadomo.
2, 2, 3? To Ramona u mnie, RR Brygadę u mnie nagrywali z Rafim, nagrywali u mnie płytę i dostali na przykład wokale Pei i Peja miał totalnie inaczej nagrane, w sensie właśnie, że miał dwa wokale główne, jeden totalnie na lewo, drugi na prawo, plus podbicia i w ogóle, wiesz, każdy nagrywający chyba ma inną szkołę i...
No, kumam, no bo właśnie też lubię sobie napierdolić, tak wiesz, ścieżek na refrenie.
Tylko że wtedy jest tego za dużo czasem, nie?
No jasne, wiesz, ale na refrenach głównie, że tutaj wiesz, gdzieś tam wyższe, niższe.
A, no to tak. No Miłosz u mnie kiedyś nagrywał, to chyba nagrał chyba, nie wiem, z 15 ścieżek na refren. I zajebiście to brzmiało. Kiedy bym powiedział, że normalnie bym powiedział, że to nie będzie brzmieć dobrze, a on wiedział, jak to zrobić, był, wiesz, bardziej doświadczony ode mnie. Ja patrzyłem się jak na głupka, a on zrobił zajebistą rzecz, nie?
Aha, czyli Miłosz w sensie ten, Miłosz w sensie miąższ.
Taka. Ten Miłosz. Tak, Miłosz, tak.
Aha, no to spoko, to tam jakieś tam trochę tam fejmowych raperów się pojawiło.
Kiedyś tam. Nie, Miłosz to był przypadkiem, bo po prostu on się ze Smagalasami tam z Ablem i z Mopsem się trzymał I był w Słubicach i tam któregoś razu po prostu na zajawce do mnie przyjechali.
Mhm.
Ale nie tam, że mówię, że studio miałem fejmowe i tam fejmowi raperzy przyjeżdżali. Nie, nie. Dużo osób uważa, że wiesz, gadam o rzeczach oczywistych, ale to dlatego, że oni są w moim wieku i wiesz, dla nich to jest oczywiste, a wiem, że są ludzie młodsi.
No, dokładnie. A młodzi nie znają, no.
No nawet jakby chcieli, to też ciężko jest ogarnąć czasowo wszystko i wszystkich i znaleźć i wiesz, odsłuchać i w ogóle wiesz, przelecieć przez... Bo też jest często tak, że wiesz, robiłem szybką piątkę o, nie wiem, o TD czy o kimś, no powiedzmy 3/4 numerów, a może nie 3/4, ale połowa z nich jest chujowa, za przeproszeniem. I wiesz, żeby znaleźć to ciekawe, to też trzeba czas poświęcić na to, nie?
No, dokładnie.
A tak wrzucam szybkie 5 numerów, które wiesz, że one są dobre i później już sam na własną rękę możesz szukać czegoś, jak się zajarasz czymś tam.
Tak.
Jeśli się kiedyś, wiesz, wybierał, to dawaj znać.
Energylandia, rodzinny park rozrywki.
Dokładnie.
Spoko, wezmę młodego i przyjadę.
Jak będziesz się wybierał, dawaj znać, pogadamy.
A co, masz darmowe wyjściówki?
No człowiek, znaczy tylko dla siebie, nie? Ale myślę,
No to co?
że mógłbym ogarnąć, co nieco.
No to jak coś, to się będę zgłaszał.
Na zakończenie chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować tutaj za świnię, bo przesłuchałem naprawdę mega szacun ode mnie.
No, to się cieszę, bo ja również się świnią jaram i też go usłyszałem dopiero w tym roku i no, czekam na rzeczy od niego, naprawdę.
Kurwa, jakiś gościu mnie strollował. Byłem pod prysznicem. Mówię, kurwa, Jurek.
Kto się strollował pod prysznicem, ty?
Nie, nie pod prysznicem, ale słyszę, że kurwa ktoś na Skype'ie dzwoni. Mówię, no jak nic, Jurek do mnie napierdala. Mówię, wracam.